Były sobie pewne kury i był kogut dosyć młody. Jadły sobie kury paszę, czasem popijały wody, niosły jaja gdzieś po krzakach, bo podwórko całe miały. Kiedy kogut miał dni płodne, to koguta klamotały. W sumie taka dość sielanka, jaja w krzaki, pasza w dziób. Kogut jurny w dobrej formie i na kury robił siup. Ale raz się tak zrobiło, że kogucik padł na ryja i się kury wystraszyły, się zrobiła wielka chryja. A on nic i tylko leżał, jednym słowem mega wtopa. I się kury wystraszyły, że już czas wymienić chłopa. Lecz zagadka, co się stało, już niebawem wyjaśniła, gdy w kurniku przed wieczorem starsza pani się zjawiła. Co kureczki moje słodkie, wyglądacie doskonale, zięć niech płaci me rachunki. <laughs> Ja wam światło wnet zapalę. Wiedz, że nocą, gdy zabłądzisz na tych bagnach podróżniku, jest tu światło jak w latarni, wiecznie pali się w kurniku, a kogucik padł na ryja, osłabiony i w niemocy, bo mu światło w dziób świeciło i piał w kółko w dzień i w nocy.